W jednej z największych polskich telewizji pojawia się nareszcie cykliczny program o tematyce akwarystycznej. Zapowiada się bardzo ciekawie, ma być robiony z rozmachem i dużym budżetem. Program poprowadzi sławny aktor, jak się okazuje, od wielu lat też zapalony akwarysta. Cześć, witam serdecznie na kanale Magia Akwarystyki. W końcu doczekaliśmy się programu o tematyce akwarystycznej z prawdziwego zdarzenia i to w polskiej telewizji. Chciałbym, żeby tak było, ale jak zapewne się domyślacie, to tylko moje marzenia. Program typu Gwiazdy przy akwariach czy <laughs> rozmowy w baniaku póki co muszą pozostać jeszcze w sferze naszych fantazji. A dlaczego tak się dzieje? Dlaczego naszemu hobby stacje telewizyjne praktycznie nie poświęcają swojego czasu antenowego? A co z YouTube'em? Jaka jest w tej sytuacji jego rola? O tym wszystkim chciałbym dzisiaj z Wami porozmawiać. Owszem, zdarza się, że tematyka akwarystyczna pojawia się czasem w tak zwanej telewizji. Pewnego razu na przykład w TVN Meteo wyświetlony został krótki program o tym, jak założyć akwarium. Innym razem TVP poświęciła naszemu hobby kilka minut, a sam widziałem niedawno w programie Dzień Dobry TVN krótką rozmowę z akwarystą na temat jego pasji. To wszystko jednak tylko epizody emitowane jako jednorazowa ciekawostka w programach, które zajmują się ogólną, znacznie szerszą tematyką. Czas antenowy poświęcony akwarystyce w polskiej telewizji jest w zasadzie nieistotnym promilem, a programów stricte akwarystycznych po prostu nie ma. Więcej szczęścia w poszukiwaniu treści akwarystycznych będziemy mieć na kanałach zagranicznych o węższej tematyce, takich jak na przykład Discovery czy Animal Planet. Kanały te ukierunkowane są na tematykę związaną z przyrodą i zwierzętami, więc tutaj szanse odnalezienia interesujących nas treści powinny znacznie wzrosnąć, ale mimo to nawet tutaj niewiele ich znajdziemy. Projekt Akwarium to najgłośniejszy amerykański program akwarystyczny, który możemy znaleźć na tych kanałach. Emitowany jest z powodzeniem od wielu lat, a serial ten składa się z wielu sezonów. Zrealizowany jest w formie dokumentalnego reality show i przedstawia perypetie największej w USA firmy zajmującej się zakładaniem okazałych zbiorników na zlecenie. Wśród klientów prowadzonej przez dwóch przyjaciół akwarystycznej firmy trafiają się sławne osoby, gwiazdy filmowe, a niektóre ich projekty akwarystyczne swoim rozmachem i efektownością zawstydziłyby zapewne ekspozycję niejednego ogrodu zoologicznego. Program ten odniósł sukces i cieszy się dużą oglądalnością, bo inaczej nie nakręcono by tak wielu sezonów. Jest on jednak dość unikatowy, jest on wyjątkowym przykładem jednego z bardzo nielicznych programów akwarystycznych, ale dowodzi, że przy ciekawej formule treści akwarystyczne mogą przyciągnąć rzeszę widzów na całym świecie i to w formie odcinkowej i cyklicznej.
Czy w polskich realiach podobny serial mógłby odnieść sukces? Dlaczego tak mało czasu antenowego poświęca się akwarystyce, czy to w radiu, czy w telewizji? Rodzajów ludzkiej aktywności jest bardzo wiele. Ludzie mają różne zainteresowania, pasje, hobby, zajęcia, różne zawody. O wszystkim można kręcić filmy, robić różne programy telewizyjne, jednak robi się to przede wszystkim po to, aby przyciągnąć widza. A czy wszystko może przyciągnąć widza? Zapewne tak, ale o wiele większe szanse na sukces mają programy poruszające najbardziej ekscytującą człowieka tematykę. Programy z pogranicza skandalu oraz budzące grozę czy strach zawsze najlepiej się sprzedawały. Ktoś kiedyś powiedział, że najlepiej sprzedaje się przez dwie rzeczy: seks i śmierć, co doskonale też widać w reklamach. A zatem wybór najbardziej intrygujących ludzi tematów niemal zawsze gwarantuje sukces i na tym właśnie telewizja bazuje. Powiedzmy sobie szczerze, dla przeciętnego widza akwarystyka nie jest specjalnie widowiskowa i przebojowa i dlatego wielkie produkcje raczej od niej stronią. Akwarystyka rzadko przewija się w produkcjach filmowych, a jeżeli już, to zazwyczaj stanowi tło, a z dużym prawdopodobieństwem możemy przypuszczać, że jeżeli w filmie pojawia się akwarium, to najprawdopodobniej zostanie ono rozbite, szczególnie jeżeli jest to film akcji. Sam pamiętam scenę z polskiego filmu z Bogusławem Lindą, kiedy to główny bohater grany właśnie przez Bogusława krył się przed uzbrojonymi po zęby bandytami pomiędzy licznymi akwariami swojego ojca, zapalonego akwarysty, a gangsterzy kolejnymi seriami z karabinów rozbijali widowiskowo rozbryzgujące się akwaria. Był to film Sara, jeżeli dobrze pamiętam. To się podoba i to zawsze będzie przyciągać większą widownię niż na przykład tarło dyskowców. Mimo iż zachowania godowe tych wspaniałych pielęgnic to jeden z piękniejszych spektakli przyrody w naszych akwariach. Jednak o tym wiemy my, akwaryści. Sęk w tym, żeby odpowiednio i ciekawie to pokazać. I myślę, że właśnie tu jest pies pogrzebany. Wtedy będą to chętnie oglądać nie tylko akwaryści, bo powiedzmy sobie szczerze, mało kto miał w ręce prawdziwy pistolet, nie mówiąc już o udziale w strzelaninach, ale prawie każdy ogląda z wypiekami na twarzy takie strzelaniny. Tak samo może być z akwarystyką. Należy pokazać ją w podobny sposób, a przyciągnie ona przed ekrany potężną widownię i to nie tylko wśród akwarystów. Zauważcie, że wspomniany przeze mnie wcześniej projekt akwarium, z tego co widziałem, wcale nie koncentruje się tylko na samym akwarium. W zasadzie akwarium i akwarystyka są tu tylko tłem, a lepiej powiedzieć pretekstem dla całej akcji. Program ten w zasadzie opowiada o perypetiach firmy akwarystycznej, o całej otoczce wokół akwarystyki, o marzeniach akwarystycznych, o reakcjach ludzi na zachwycające akwaria. To coś na zasadzie kuchennych rewolucji Magdy Gessler. O właśnie, kuchenne rewolucje to bardzo dobry przykład do tego, co chcę powiedzieć. Projekt akwarium jest w takim samym stopniu o akwarystyce, jak właśnie kuchenne rewolucje o gotowaniu.
Zarówno gotowanie i akwarystyka są tutaj ważną kwestią, są one tą aktywnością, wokół której wszyscy bohaterowie programu się skupiają, ale prawdziwa istota programu tkwi gdzieś obok, bo gdyby kuchenne rewolucje pokazywały przez cały czas trwania programu tylko pieczącą się w piekarniku kaczkę nadziewaną jabłkami, to nawet przy najciekawszym komentarzu Magdy Gessler program ten zapewne zakończyłby się na pierwszym pilotowym odcinku. Kuchenne rewolucje pokazują nie tyle samo gotowanie, co ludzkie perypetie związane z kuchnią, ludzkie pasje, namiętności i dramaty. Myślę, że do popularyzacji akwarystyki należałoby posłużyć się tym samym właśnie kluczem. Pokazywać nie tylko proste przepisy akwarystyczne i ich realizację, ale okrasić to wszystko jeszcze dodatkowo czymś więcej, czymś ludzkim, czymś, co łączy wszystkich ludzi. Bo skoro gotowanie może przyciągać tysiące ludzi przed ekrany, to może to zrobić również i akwarystyka. No tak, ktoś mógłby powiedzieć, jeść musimy wszyscy, a rozmnażać gupiki już niekoniecznie. Gotowanie i jedzenie dotyczą wszystkich ludzi, a akwarystyka już nie. To jednak nie do końca prawda, bo akwarystyka tak naprawdę wynika z o wiele ogólniejszej ludzkiej potrzeby. Potrzeby kontaktu z naturą, z zamiłowania do przyrody, do zwierząt, a to już praktycznie dorównuje gotowaniu i potrzebie jedzenia, bo zamiłowanie do natury tkwi głęboko w ludzkiej naturze każdego człowieka. I to właśnie do tej jakże fundamentalnej potrzeby odwołuje się akwarystyka. I to właśnie na niej akwarystyka powinna budować swoją popularność. A zatem jest uniwersalny punkt zaczepienia w akwarystyce. Jest w niej pewien uniwersalny język, który rozumieją nie tylko akwaryści, ale cały świat. Jeżeli posługując się tym językiem w ciekawy sposób opowiemy o akwarystycznej pasji, to ma ona szansę wzbić się na wyżyny popularności. Ale to już zadanie dla twórców telewizyjnych i dyrektorów programowych, którzy niestety na dzień dzisiejszy stronią trochę od tej tematyki, no i nie ma też się co specjalnie im tego dziwić, skoro jest tak wiele innych tematów gwarantujących oglądalność. Z tego, co wyczytałem na forach akwarystycznych, w przeszłości akwaryści apelowali już nawet do stacji telewizyjnych, wysyłając pisma z prośbą o umieszczenie w ramówce tematyki związanej z naszym hobby, ale jak na razie jednak bez odzewu. Ale na szczęście jest YouTube, który na chwilę obecną jest doskonałym przyczółkiem dla akwarystyki, gdzie tematyka akwarystyczna przyciąga rzesze akwarystów zarówno w Polsce, jak i na świecie. YouTube daje tutaj ogromne możliwości pasjonatom akwarystyki. Kanały akwarystyczne wyrastają tutaj jak grzyby po deszczu, czego <laughs> przykładem jest chociażby i mój własny kanał Magia Akwarystyki. Ale istnieją także kanały o ugruntowanej już pozycji, które pokazują treści akwarystyczne i z powodzeniem przyciągają widzów od wielu już lat. Sam jestem fanem wielu z tych kanałów i sam je śledzę i oglądam.
YouTuberzy akwarystyczni robią genialną robotę, popularyzując akwarystykę. Ja sam przyznaję się, założyłem swoje pierwsze akwarium właśnie pod wpływem YouTube'a. Najpierw trafiłem gdzieś na YouTubie na przypadkowy filmik, który obejrzałem z ciekawością. Zaintrygowany obejrzałem kolejny i kolejny, aż po pewnym czasie w mojej głowie pojawiła się dość nieśmiała myśl o założeniu zbiornika. No a potem słowo stało się ciałem, no i w moim domu stanął pierwszy zbiornik. Dziś wiem od Was, że choć mój kanał dopiero raczkuje na YouTubie, to już spełnia podobną rolę. Inspiruje i popularyzuje akwarystykę. I to jest właśnie ta magia YouTube'a. Platforma ta, trzeba przyznać, zmienia świat. Daje szansę zaistnieć każdemu twórcy, każdej pasji i każdemu nawet najbardziej szalonemu pomysłowi. To prawdziwa rewolucja naszych czasów i korzystajmy z niej właściwie. I myślę, że prawdziwe 5 minut i sukces akwarystyki jest jeszcze przed nami. Bo choć akwarystyczny YouTube rozkwita i ma się bardzo dobrze, to jednak żaden z polskich kanałów akwarystycznych, choć przyciągają one masę widzów i zamieszczają niezwykle ciekawe treści, to jednak żaden z tych kanałów nie przebił jeszcze tego szklanego sufitu, który wisi gdzieś nad akwarystyką i żaden z nich nie wypłynął jeszcze na naprawdę szerokie wody popularności. W akwarystycznym YouTubie widać ogromny potencjał. Zauważcie, że założenie kanału akwarystycznego nie jest praktycznie żadnym problemem. Wystarczy zwykły telefon z kamerą, czyli coś, co posiada każdy, i jest masa kanałów, które w ten właśnie sposób gromadzą sporą widownię. Dowodzi to tego, że widzowie są, zapotrzebowanie na akwarystykę jest i to duże, jest spora widownia, ale tak jak mówiłem wcześniej, może być ona jeszcze znacznie większa. Bo zauważcie, że programy typu Gwiazdy tańczą na lodzie biją rekordy popularności nie dlatego, że taniec jest tak popularny. Oglądają je nawet ludzie, którzy o tańcu nie mają zielonego pojęcia, którzy nie potrafią tańczyć i którym muzyka w tańcu nie przeszkadza, bo wbrew pozorom to nie jest program o tańczeniu. To jest program o tym, jak ludzie uczą się tańczyć. To jest program o ludziach, o celebrytach, o gwiazdach, o ludzkiej radości, zawiści, rywalizacji. I to jest właśnie klucz, którym kiedyś posłuży się zapewne akwarysta z YouTube'a, który przebije ten szklany sufit. Wspierajmy go wtedy i kibicujmy mu, bo skorzystamy na tym my wszyscy, akwaryści. A przede wszystkim skorzysta też na tym to nasze piękne i wspaniałe hobby, czyli akwarystyka. Dziś branża akwarystyczna w biznesie stanowi już całkiem silną gałąź, która wciąż się rozrasta. Na rynku produktów akwarystycznych jest coraz więcej, wzrasta ich jakość, dostępność, a dzięki konkurencji spadają także ceny akwarystycznych nowinek i najnowszych technologii. Rośnie także wiedza i świadomość, a zatem wszystkim nam jest na rękę rozwój branży i wzrost popularności akwarystyki.
Ja sam, wciąż jeszcze jako początkujący akwarysta youtuber, będę starał się robić wszystko, aby pokazać Wam, jak głębokim i wielowątkowym hobby może być akwarystyka. Bo w akwarystyce kryje się naprawdę bardzo wiele. Taniec, gotowanie, akwarystyka to wszystko pozornie wydają się być bardzo wąskie dziedziny ludzkiej aktywności, ale tak naprawdę przy odpowiednim podejściu dziedziny te mogą być kopalnią wiedzy o nas samych, o całym otaczającym nas świecie, o naszym życiu, o przyrodzie i o wszystkim. Będę starał się Wam to pokazywać na tym kanale. Oczywiście na miarę moich skromnych możliwości i przy Waszym wsparciu. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.